Dziś poznacie kolejne pięć niezwykle ciekawych chorób i zaburzeń psychicznych, które mogą być niezwykle niebezpieczne nie tylko dla chorych, ale i także dla nas. Zwróćcie więc lepiej uwagę, czy w waszej okolicy nie ma jakiegoś psychopaty. I od psychopaty zaczniemy. Psychopatia, w zasadzie osobowość dyssocjalna. Psychopatów jest zdecydowanie więcej niż nam się zdaje i bardzo często żyją wśród nas. Co ciekawe, niektóre z ich cech okazują się bardzo przydatne w codziennym życiu oraz w osiągnięciu sukcesu zawodowego. Niemniej jednak w skrajnych przypadkach jest to niesamowicie niebezpieczne zaburzenie osobowości. Wtedy psychopatia objawia się brakiem odczuwania empatii, poczucia winy, odpowiedzialności za swoje czyny oraz brakiem odczuwania lęku. Jeśli dodamy do tego brak umiejętności odroczenia otrzymania nagrody, niezwykłą chęć osiągnięcia celu jak najszybciej i za wszelką cenę, a dodatkowo wrodzoną umiejętność i skłonność do manipulacji, to otrzymamy idealny profil człowieka bez skrupułów, dążącego do celu, po trupach, kłamliwego i żyjącego niezgodnie z prawem. Psychopatami często są seryjni mordercy, tacy jak Ted Bundy. Więcej o psychopatii dowiesz się w moim filmie w całości poświęconemu temu zaburzeniu. Ludzie mają różne marzenia. Jedni marzą o tym, aby zarobić dużo pieniędzy, inni chcą znaleźć wspaniałą pracę, założyć cudowną rodzinę, ale są też tacy, którzy marzą o tym, aby ich noga została odcięta. Apotemnofilia, czyli chęć pozbycia się własnej zdrowej kończyny. Osoby, których dotyka ta choroba, są przekonane, że dopiero po amputacji nogi czy ręki staną się kompletne i w pełni zdrowe. Choć wydaje nam się to niezwykle dziwne, to taka choroba dotyka coraz większą liczbę osób, a jej przyczyny nie są znane. Jedna z teorii stara się łączyć apotemnofilię z seksualnością, a więc według tej tezy osoby chcą się pozbyć kończyny, aby uzyskać satysfakcję seksualną. Na chwilę obecną nie ma metody leczenia tego zaburzenia, a metoda wysłuchania próśb pacjenta i obcięcie kończyny pozostawia wiele do życzenia w kwestiach etycznych. W sumie nie ma nic wspólnego z etyką, obciąć komuś zdrową nogę? Przecież to chore. Ale jeżeli spojrzymy na to z drugiej strony, to jeśli tej nogi nie obetnie lekarz, to chory zrobi to najprawdopodobniej sam, tyle że z jeszcze gorszym skutkiem. Dlatego też apotemnofilia prowadzi do skrajnych sytuacji, w których chorzy specjalnie zamrażają swoje kończyny lub ranią je w taki sposób, że niezbędna będzie ich amputacja. Numer trzy. Schizofrenia. Choroba ta należy do zaburzeń psychotycznych, czyli tak zwanych psychoz. Moim zdaniem jest to jedna z najbardziej intrygujących chorób, jakie istnieją. W skrajnych przypadkach tworzy ona nową rzeczywistość, w której znajduje się chory. Porównanie tej choroby do snu na jawie jak najbardziej może okazać się trafne. Wyróżniamy kilka rodzajów schizofrenii. Paranoidalny, zdezorganizowany, katatoniczny, niezróżnicowany oraz rezydualny. Schizofrenia, zależnie od rodzaju, może objawiać się halucynacjami wzrokowymi oraz słuchowymi, urojeniami, w tym urojeniami prześladowczymi, zaburzeniami mowy, depresją oraz awolicją. Co ciekawe, najczęstszą przyczyną śmierci schizofreników jest samobójstwo. O schizofrenii opowiedziałem już w jednym z moich odcinków, więc jeśli chcesz dowiedzieć się o niej więcej, zapraszam do oglądania. Zespół Munchausena, a więc choroba z grupy zaburzeń pozorowanych i można powiedzieć swego rodzaju uzależnienia.
Uzależnienie od leczenia lub też bycia chorym. Osoby dotknięte tym zaburzeniem celowo wywołują u siebie przeróżne dolegliwości, aby ostatecznie stać się pacjentem, wylądować w szpitalnym łóżku, a szczytem marzeń będzie zabieg chirurgiczny. Swoją drogą trzeba przyznać, że jest to już kolejne dziwne marzenie w naszym dzisiejszym zestawieniu. Zespół Munchausena jest niebezpieczną dolegliwością, ponieważ osoba fizycznie zdrowa, chcąc wywołać u siebie objawy chorób, będzie celowo się podtruwać, ranić, wywoływać wymioty, wstrzykiwać sobie szkodliwe substancje czy fałszować dokumentacje medyczne tylko po to, aby dostać się do szpitala. Niemniej jednak nie należy mylić zespołu Munchausena ze zwykłą symulacją. Choć co prawda i w jednym, i w drugim przypadku mamy do czynienia ze świadomym udawaniem objawów, to w przypadku symulacji osoba robi to w celu osiągnięcia konkretnych korzyści, natomiast osoba dotknięta chorobą Munchausena nie jest świadoma powodów, dla których to robi. Przyczyny tej choroby nie są do końca jasne, jako jeden z powodów można przyjąć chęć bycia w centrum uwagi oraz silny kompleks niższości. Numer pięć. Zastępczy zespół Munchausena, a więc zaburzenie niezwykle zbliżone do omówionego przed chwilą, jednak moim zdaniem bardziej niebezpieczne i szkodliwe. Różnica polega na tym, że rodzic lub inny opiekun wywołuje różne objawy chorób u dziecka, tylko po to, aby uzyskać pomoc medyczną. Tacy nadopiekuńczy rodzice posuwają się do podtruwania, duszenia czy okaleczania swoich dzieci jedynie po to, aby te wylądowały w szpitalu. Co ciekawe, podczas opieki szpitalnej rodzice lub rodzic cały czas czuwają przy dziecku, angażują się w proces leczenia, a są wręcz wzorem do naśladowania. Tą chorobą dotknięte są najczęściej matki. Co sądzicie o tych chorobach psychicznych? Może chcielibyście, abym o którejś z nich poświęcił więcej czasu i szczegółowo zagłębił się w ten temat? Odpowiedzi piszcie w komentarzach. Jest to wiedza, którą chcę się z wami dzielić i myślę, że jest warta rozpowszechnienia. Do zobaczenia.